Z powrotem w domu. Marcowe wichry nadciągnęły i znów przeszły. Kwietniowe burze minęły. Majowe pączki rozwinęły się już w kwiaty i czerwcowe słońce świeciło nad żyznymi polami, kiedy Jan Dolittle powrócił wreszcie do swojej ojczyzny. Ale nie od razu wrócił do Puddleby. Najpierw objechał z dwugłowcem w cygańskiej budzie cały kraj, zatrzymując się na wszystkich jarmarkach. I tam między akrobatami z jednej strony, a teatrem marionetek z drugiej wywieszał stale wielki szyld, na którym było napisane: Chodźcie wszyscy i oglądajcie sobie cudowne dwugłowe zwierzę z Puszczy Afrykańskiej. Wstęp pół szylinga. Dwugłowiec siedział we wnętrzu wozu, reszta zaś zwierząt doktora zwykle przed wozem. Doktor sam siedział na krześle przed wozem, pobierał opłatę za wstęp i uśmiechał się do wchodzących. A Dab-Dab musiała wciąż zerkać na niego, bo ilekroć odwróciła głowę, wpuszczał dzieci za darmo. Właściciele menażerii i dyrektorzy cyrków przychodzili do doktora z prośbą, aby im sprzedał osobliwe zwierzę. Ofiarowywali mu za nie mnóstwo pieniędzy. Ale doktor potrząsał zawsze tylko głową i mówił: nie, dwugłowiec nie zostanie nigdy zamknięty w klatce. Ma on mieć zawsze swobodę, aby mógł chodzić i robić, co mu się podoba, tak jak ja i pan. Wiele dziwnych rzeczy i wydarzeń widzieli doktor i jego zwierzęta w czasie wędrownego życia, lecz po wielkich awanturach, jakie ich spotkały w obcych krajach, po czynach, jakich tam dokonali, wydawało im się obecnie wszystko zupełnie zwyczajne. Zrazu zajmowało ich ogromnie to, że stanowią jakby część cyrku. Po kilku tygodniach jednak znużyło ich bardzo to życie i zarówno doktor, jak i zwierzęta poczęli tęsknić ogromnie za domem. A tylu ludzi zbiegało się do ich wozu i płaciło po pół szylinga, aby móc oglądać dwugłowca, że doktor wkrótce mógł już porzucić owo cyrkowe życie. Pewnego pięknego rana, kiedy jesienne róże stały w pełnym rozkwicie, powrócił doktor z nabitym trzosem do Puddleby i zamieszkał znowu w małym domku z wielkim ogrodem. Stary kulawy koń był szczęśliwy z jego powrotu, a także jaskółki, które znów uwiły gniazdka pod gzymsem domu i miały młode. Cieszyły się bardzo. Dab Dab była zadowolona, że są wreszcie w domu, który tak dobrze znała, chociaż wszędzie pełno było kurzu i pajęczyn i trzeba je było wymiatać. Jip poszedł przede wszystkim z wizytą do szkockiego owczarka u sąsiada, aby mu pokazać swoją złotą obrożę. Potem zaś pędził jak opętany po całym ogrodzie, szukał kości, które w nim kiedyś zagrzebał i wyganiał szczury z szopy. Geb-Geb tymczasem wykopywało z ziemi brukiew, której pędy w kącie pod murem urosły na 3 stopy wysoko. Doktor natomiast udał się do marynarza, który pożyczył mu statek i kupił mu 2 statki oraz gumową lalkę dla jego dziecka. Kupcowi zapłacił za żywność, jaką pożyczył na podróż do Afryki.
A dla białych myszy kupił nowy fortepian, bo skarżyły się, że w szufladzie biurka są przeciągi. I nawet po napełnieniu starej skarbonki w kredensie pozostało doktorowi jeszcze mnóstwo pieniędzy i musiał kupić aż 3 nowe skarbonki, aby je schować. Pieniądze, mówił, to straszny ciężar, ale przyjemnie jest, jeśli człowiek nie musi się o nie troszczyć. Tak, przytaknęła Dabdab, która właśnie piekła ciasto z rodzynkami do herbaty. To święta prawda. A kiedy zima na nowo nadciągnęła i wielkie płatki śniegu padały cicho za oknem kuchni, doktor i jego zwierzęta siedzieli sobie po wieczerzy dokoła wielkiego kominka. I doktor czytał im na głos swoje książki. A w dalekiej Afryce, gdzie na palmowych drzewach pod wielkim żółtym księżycem biegają małpy, mówią one pewnie do siebie, zanim udadzą się na spoczynek. Chciałybyśmy wiedzieć, co też robi teraz nasz dobry doktor w kraju białych ludzi. Jak sądzicie, czy on kiedykolwiek powróci do nas? A Polinezja skrzeczy z gałęzi. Może powróci. Mam nadzieję, że powróci. Prawdopodobnie powróci. A potem krokodyl chrząka z głębi czarnego błota. Powróci na pewno. Idźcie spać.